Jesteśmy po krótkim cięciu. No, jesteśmy po krótkim cięciu, cięciu, bo musieliśmy, bo ja musiałam mm, iść do mamy na chwilę. I tutaj przyszła mi, mi mama kazała iść i ten. I ten, i ten tego. No właśnie. I sorry, że taki ten. I zaraz wrzucę za nas filmik na YouTube'a. Chyba. Żeby... Dobra, to ja... Mm, nasze... To jest nasze ostatnie nagranie teraz. dziesięciominutowe. I idę na dwór, bo mi się nie chce siedzieć w domu. Sorry, ja może nie jestem. Ja nie jestem terrorysta. Ja nie jestem terrorystą. Ja nie jestem terrorysta. Ja nie jestem owca terrorystka. Na pewno jestem owca terrorystka. Dobra. Aha, i przepraszam, bo mogę tylko nagrywać dziesięć minut. Tak, tak, tak. Pobiorę inny program. A, a nie, będę tylko nagrywał dziesięć minut, bo mi się, bo to mi i tak dość długo wrzuca. Godzinę się wrzuca dziesięć minut. Ty murzynie, ty! Murzyn, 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 murzyn! Dedniesz, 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 poległeś. <laughs> Jak ja to lubię. T P A C C E P T. Chyba, <laughs> błagam, żeby było czyszczenie mapy. <laughs> Błagam, żeby było czyszczenie mapy. Błagam, żeby było czyszczenie mapy. Nie. I co? Kto ja jestem? Kto ja jestem?
Jaka drewniana? No to co mnie oszukujesz, no co? No co, no co? <laughs> Tak muszę. <laughs> Nie, kurde, nie udało mi się. No masz problem! No problem masz! No masz problem, typy. Mm. Typy A. Typy A. Mm. Jak ty, jak ty masz nick? F, I, L, I, P. Pisz typy A, C, C, E, P, T, D. Dedniesz, dedniesz, polegniesz. No polegniesz, czemu nie mogę się bić? Moim... Ej, biję cię moim biczem. Biję cię moim biczem. Ej. No ej, znów dednę. No i masz problem! No i problem masz! Ej, bo czyszczenie mapy zaraz. No tepnij, tepnij. Yy, mój kaj... Aha, masz. Mam twoją głowę, zagłożyłem twoją głowę. Ja potrzebuję... Gdzie jest mój... Jak ja to kocham!
C, E, P, T. Jak ja to kocham. Ja nie jestem My Little Pony. Tak jak ty, My Little Pony. My Little Pony! <laughs> My Little Pony! Ej, dobra, już nie pijemy, bo zaraz czyszczenie mapy. Na pół. Więcej nie mam. Mam tylko jedno. No tak, zobaczysz na nagraniu. Zobaczysz na nagraniu. Zobaczysz na nagraniu. Nie, nie, ale nie mam! O co ci chodzi? No ej! Dedłem. Logi. O nie! Mu, bo muszę zrobić cięcie. Dobra, jesteśmy, bo usunęło mi aj, i ty. I sobie wziąłem z tego. I było krótkie cięcie. No tepaj się! Dobra. Uwaga, owca terrorystka! Uważaj! Nie zabijaj owcy terrorystki! To miała być twoja zabójczyni. Ej, gdzie my mieszkamy? A tam. Tutaj? Nie. My tutaj nie... Aha. Aha, ty murujesz, bo ty masz cały dirt. Nie. Dobra, my już kończymy. I przepraszam, że osiem minut będzie trwał filmik, bo... Nie wiem. Ale muszę już tak kończyć, bo idę mamie pomóc, muszę iść. Tak na dłużej. Cześć. Chodź, pożegnamy widzami. Gdzie ty jesteś? Chodź. Powiedz do widzenia. Do widzenia powiedz. Do widzenia, już mówisz. Mów do, do widzenia.
Do widzenia mówimy. Do widzenia. Do widzenia.